Pokażemy, <laughs> jakie są malutkie rybki. Macieju, jest to twoja, szczerze, no z piętnasta minuta na pewno. Na pewno. No dobrze, dobrze. Walka, walka jest naprawdę piękna. Przed chwileczką rozmawialiśmy o rozmawialiśmy o tym efekcie. Jest wymęczona locha, słuchajcie, jest. Jest, ale czy jest większy? Oj, jest większy od tego ciutkę. <laughs> Kupany. No, powiem ci. Gratuluję, gratuluję. Połóż na chwilę. A, dobra. Jednocześnie spróbujemy zrobić jeszcze jakieś zdjęcia. O. Kręcimy i robimy zdjęcia. Na chwilę przekręcę. Wybaczcie. No dobrze, no to, to jak byś to podsumował?
Co no, ładnie chodził, był podpięty,
No, nieraz tak jest.
ale ładna rybka.
Ale przez to właśnie e, trudniej było go wyjąć, tak?
Takie rybki się łowi.
Więc naprawdę mistrzostwo świata. Jeszcze raz gratuluję.
Wszystkim leszcze.
To był, to był nasz Maciej. No i co?
Wypuszczamy rybkę.
Pięknie. Tada!